Trzy małe świnki i wilk. Były sobie trzy świnki, które mieszkały z mamą i tatą. Pewnego dnia tata zwrócił się do nich. Moje kochane świnki, jesteście już na tyle duże i dorosłe, że pora się usamodzielnić. Przyszedł czas, żebyście nas opuściły i zbudowały własne domy. Nazajutrz świnki spakowały swoje rzeczy. Na pożegnanie mama trzech świnek rzekła: Znajdźcie ładną okolicę, w której można zamieszkać i zbudujcie solidne i bezpieczne domy. Ale pamiętajcie, wystrzegajcie się złego i dużego wilka. Trzy świnki wędrowały przez trzy dni, bawiąc się i żywiąc tym, co znalazły na swej drodze. Były bardzo szczęśliwe, że mogą być samodzielne. Po trzech dniach świnki były już zmęczone. Najstarsza z nich rzekła: Ta okolica jest wystarczająco ładna. Zbudujmy tu nasze domy. Najmłodsza świnka, która lubiła zabawę, powiedziała: Ja zbuduję swój dom ze słomy. Będzie gotowy w mgnieniu oka i będę mieć więcej czasu na zabawę. Druga świnka, która była leniwa, powiedziała: Ja zbuduję swój dom z patyków. Też będzie szybko gotowy, a wtedy będę mogła wejść do środka i sobie odpocząć. Zaś najstarsza ze świnek, która była mądra, rzekła: Ja zbuduję swój dom z kamienia. Trochę to potrwa, za to dom będzie solidny i bezpieczny. Wkrótce domek ze słomy i domek z patyków były gotowe. Najstarsza świnka wciąż pracowała, a w tym czasie dwie pozostałe bawiły się i odpoczywały. W końcu domek z kamienia był gotowy. Najstarsza świnka weszła do środka i rozpaliła ogień. Właśnie wtedy usłyszała dochodzący z zewnątrz hałas i pobiegła zobaczyć, co się stało. Kiedy świnka wybiegła przed dom, ujrzała, jak jej rodzeństwo biega i krzyczy: Wilk! Wilk! Ratuj się kto może! Wszystkie trzy świnki schowały się szybko w swoich domkach. Hmm, jak miło, rzekł wilk. Trzy świnki! Ciekawe, którą z nich zjem dziś na kolację. Wilk zbliżył się do domku ze słomy.
I zawołał. Świnko, świnko, wpuść mnie do środka. Za żadne skarby, odpowiedziała świnka. No to będę tak długo chuchać i dmuchać, aż cały twój domek się rozsypie. Wilk, tak jak powiedział, chuchał i dmuchał, aż w końcu jednym większym dmuchnięciem zburzył domek świnki. Świnka szybko uciekła i schroniła się w domku z patyków. Hmm, jak miło. Dwie świnki zamiast jednej, rzekł wilk. Zbliżył się teraz do domku z patyków i wrzasnął. Świnko, świnko, wpuść mnie do środka. Za żadne skarby, odpowiedziała świnka. No to będę tak długo chuchać i dmuchać, aż cały twój domek się rozsypie. Wilk, tak jak powiedział, chuchał i dmuchał, aż w końcu dwoma większymi dmuchnięciami zburzył domek. Obie świnki szybko uciekły i schroniły się w domku z kamienia. Najstarsza świnka otworzyła im drzwi. Szybko, szybko, chodźcie do środka, wołała. Tutaj będziecie bezpieczne. Hmm, jak miło. Trzy świnki zamiast dwóch, powiedział wilk, ujrzawszy wszystkie świnki wewnątrz domku. Świnko, świnko, wpuść mnie do środka, zawołał wilk. Za żadne skarby! No to będę tak długo chuchać i dmuchać, aż cały twój domek się rozsypie. Wilk, tak jak powiedział, chuchał i dmuchał, dmuchał i chuchał, ale w żaden sposób nie mógł zburzyć domku z kamienia. Hmm, rzekł wilk, a zatem wejdę na dach i stamtąd kominem dostanę się do środka. I tak będę miał swoje trzy świnki na kolację. Trzy świnki widziały wspinającego się na dach wilka i szybko dorzuciły więcej drewna do ognia. Wilk schodził powoli w dół kominem, a znalazłszy się blisko ognia, wrzasnął. Au! Po czym błyskawicznie wspiął się z powrotem w górę i rzucił do ucieczki jak najdalej od domku. Trzy świnki wykrzyknęły hurra, hurra, hurra! A potem długo jeszcze śmiały się i tańczyły. Od tamtej pory trzy świnki żyły długo i szczęśliwie w domku z kamienia. To bajki koniec. My się kłaniamy. Wy klaszczcie w dłonie. Rar!